Po śniegu zostało już tylko wspomnienie. Odwilż to czas, w którym możemy jeszcze zadbać o nasz ogród przed zimą. Oto lista prac, które jeszcze można zrobić. Jeśli rośliny mają zimową osłonę, to czas je zdjąć. Przy dodatnich temperaturach pod takim przykryciem może być po prostu za ciepło. Zdejmując też agrowłókninę, pomagamy naszej roślinie. Pamiętajmy, że mamy bardzo dużą wilgotność powietrza i nie chcemy, żeby tam coś zaczęło się dziać w środku. Mimo odwilży nie zapominamy o podlewaniu. Wydaje się, że wszędzie jest sporo wilgoci, jest mokro, ale są rośliny, które mogą stać gdzieś pod zadaszeniem, mogą być na balkonie. W zimie częstym problemem jest właśnie brak wody, taka zimowa susza. Cierpią na nią szczególnie rośliny, które są zielone zimą. Teraz też jest dobry czas, żeby nadgonić to, z czym nie zdążyliśmy wcześniej, na przykład porządki w warzywniku. A kiedy już wszystko posprzątamy, można zająć się nawożeniem i nie chodzi mi tutaj o zwykły nawóz. Jesień to jest jeden z tych momentów w roku, który jest polecany do nawożenia obornikiem. A jeśli chcemy mieć rośliny trochę wcześniej, to właśnie teraz można je jeszcze wysiać. Ja zdecydowałam się na szpinak. Warto sprawdzić na opakowaniu, jaki jest termin wysiewu danego gatunku warzyw czy ziół. To też czas na ostatnie sadzenie kwiatów cebulowych. Nie warto z tym czekać do wiosny, szczególnie jeżeli nam zostały jakieś cebule, których po prostu nie zdążyliśmy wsadzić. Tulipany, krokusy, czosnki ozdobne potrzebują chłodu, żeby zakwitnąć. Przetrzymane i wsadzone wiosną to zakwitną, ale dopiero w kolejnym roku. To także dobry moment na wsadzenie roślin, których nie udało nam się wsadzić przed nastaniem mrozów. Nie warto takich roślin, które normalnie zimują w ogrodzie, przetrzymywać w piwnicy czy w garażu. Ja widziałam bardzo wiele pytań właśnie o to, co z nimi zrobić. W garażu, piwnicy, one tam zmarnieją. Zima to dla nich coś naturalnego. Jeżeli miejsce nie jest jeszcze gotowe, można taką roślinę wkopać z doniczką. Wiosną wykopiemy całość i roślinę wsadzimy już w wyznaczone miejsce. Kolejna rzecz to konserwacja narzędzi. Szczególną uwagę warto poświęcić tym narzędziom, którymi tniemy. Brudny sekator może roznieść chorobę. Taki zaschnięty brud też będzie nam trudniej usunąć wiosną. Nie mówiąc już o tym, że wtedy mamy po prostu więcej pracy. Warto też pomyśleć o tym, żeby zawiązać trawy ozdobne. Śnieg, deszcz potrafi je przygnieść lub złamać. Jeśli tak jak ja macie rośliny, które nie zdążyły jeszcze zgubić liści, a przyszedł mróz, można zostawić je w spokoju. Nie zapomnijmy też o usuwaniu liści z roślin, które są podatne na choroby grzybowe, jak na przykład hosty. I jeżeli na trawniku też zostało trochę liści, je też warto posprzątać. Do zobaczenia!